Początki osadnictwa miejskiego sięgają czwartego tysiąclecia przed naszą erą, kiedy pierwsze miasta zaczynały funkcjonować w południowej Mezopotamii. Z tej perspektywy średniowiecze nie wydaje się już tak odległym okresem, jednak mimo tego, że w wielu polskich miastach mamy okazję zobaczyć zabytki z tamtego okresu, to nie oddają one w pełni charakteru ówczesnego życia. W dzisiejszym odcinku postaramy się Wam tę perspektywę przybliżyć. Jak średniowieczne miasta były zbudowane, czym zajmowali się ich mieszkańcy i jak wyglądało ich codzienne życie, zapraszam na materiał. Odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi: to zależy. Zależy oczywiście od miejsca na świecie, o którym mówimy i w jakim dokładnie czasie. Należy pamiętać, że średniowiecze to horrendalnie długi okres, trwający jakieś 1000 lat. Na potrzeby tego odcinka ustalmy, że będziemy się skupiać głównie na terenach Polski, ale też Europy Zachodniej. Na naszych ziemiach największy rozkwit miast przypadł na wiek XII. Wówczas miasta były zbudowane z charakterystycznych elementów. W większych i bogatych ośrodkach istniał silnie ufortyfikowany gród, który pełnił funkcje obronne. Był też używany jako tymczasowa lub stała rezydencja władcy. Zazwyczaj znajdował się tam też skarbiec i pomieszczenia dla drużyny zbrojnych. Następnym elementem było również fortyfikowane podgrodzie otoczone palisadą, a później murem. Tam mieszkała ludność bezpośrednio pozostająca pod zwierzchnictwem zarządcy grodu i wykonująca pracę na jego rzecz, między innymi rzemieślnicy, żołnierze czy urzędnicy. Najważniejszym jednak z punktu widzenia rozwoju osady był targ. Plac targowy był centrum życia miejskiego przez funkcję, którą spełniał. Codziennie trwała tam wymiana handlowa prowadzona zarówno przez tubylców, jak i przejezdnych. Oprócz zdobycia potrzebnych dóbr, mieszkańcy dowiadywali się na targu, co dzieje się na świecie. Wokół targu wznoszono karczmy, które zwłaszcza we wczesnym średniowieczu były bardzo istotne. Nie tylko odbywała się tam lwia część życia towarzyskiego, ale pełniły też rolę hoteli dla przejezdnych i można było w nich nabywać wszystkie towary potrzebne do codziennego funkcjonowania podróżnych, na przykład artykuły spożywcze, szewskie czy kowalskie. W karczmach przebywali nawet urzędnicy zajmujący się wymianą pieniędzy i ściąganiem podatków. Ostatnim najważniejszym elementem średniowiecznego miasta był oczywiście kościół. Pełnił on rzecz jasna funkcje sakralne, jakże istotne dla średniowiecznego katolickiego społeczeństwa, ale nie tylko. Jako duża i solidna zazwyczaj kamienna konstrukcja, był też często wykorzystywany jako skład cennych towarów, a czasem jako miejsce zebrań, np. gildii kupieckich. Obok targu kościół był drugim miejscem, gdzie skupiała się działalność handlowa. Resztę zabudowy tworzyły budynki gospodarcze, składy, spichlerze czy sklepy zamożniejszych kupców. Były one wznoszone nieco dalej od targowisk. W bezpośrednim sąsiedztwie grodu i targu budowano domy zamożnych, dalej były domy biedniejszej części społeczeństwa. W mniejszych miastach pozbawionych grodów najbardziej wyróżniał się kościół i zazwyczaj, ale nie zawsze, obecny ratusz. Centrum miasta i tutaj wyznaczał rynek, który pełnił takie same funkcje jak w dużych miejscowościach, tylko na mniejszą skalę.
Resztę zabudowy stanowiły mniej liczne zakłady usługowe i domy. No właśnie, a jak te domostwa wyglądały? Różnie. Średniowiecze to czas dużych różnic społecznych, które znalazło odzwierciedlenie również w warunkach bytowych. Większość domów i kamienic w miastach było drewnianych. Tylko najzamożniejsi mogli pozwolić sobie na murowany dom, wznoszony zazwyczaj z cegły. Takie posiadłości były wielokondygnacyjne i mieściły się wokół rynku. Bogacze zamieszkiwali wszystkie kondygnacje takiej kamienicy, przy czym na parterze zazwyczaj mieściło się pomieszczenie związane z działalnością zarobkową. Na pierwszym i drugim piętrze były izby mieszkalne. Najwyższą kondygnację zajmowała służba. Na tyłach znajdował się natomiast magazyn i inne budynki wykorzystywane zawodowo. Taki dom bogatego mieszczanina musiał być wygodny, prawda? No tak, ale w średniowiecznych standardach, które subtelnie różnią się od dzisiejszych. Głównym pomieszczeniem była tak zwana główna sala pełniąca rolę jadalni i pokoju dziennego, gdzie znajdowało się palenisko dostarczające główne źródło światła i służące do przyrządzania jedzenia. Ówczesne budynki miały małe okienka, przez które wpadało niewiele światła, w związku z czym było po prostu ciemno. W izbie unosił się też gryzący, nieprzyjemny zapach, bo używano świec z tłuszczu. Świece z wosku były drogie i używane prawie wyłącznie przez kościoły. Na podłodze rolę dywanu pełniło sitowie. Za całe wyposażenie służył stół, ławy i kredens na naczynia. Piętro wyżej była sypialnia, gdzie pan domu spał z żoną w dużym łożu, często z baldachimem. Materac łóżka wypełniano słomą, a poduszki były puchowe. Umeblowanie sypialni również było skromne. Poza łóżkiem zazwyczaj znajdowało się w nich kilka krzeseł, stolik i skrzynia służąca do przechowywania co cenniejszych przedmiotów. Zabawne były zresztą zwyczaje kładzenia się spać, bo dobry obyczaj nakazywał, żeby do łóżka wchodzić ubranym i rozbierać się dopiero będąc przykrytym, a następnie chować bieliznę pod poduszkę. Bo wiecie, spano nago, a skromność nakazywała nie razić golizną małżonka. Drugą sypialnię usytuowaną na kolejnym piętrze zajmowały dzieci. Była ona odzwierciedleniem pokoju rodziców, z tą różnicą, że znajdowało się tam kilka pojedynczych łóżek. No i było jeszcze robactwo. W domu mieszczan nieustannie trwała wojna z wszelkiej maści wszami, myszami i innymi insektami. Jednym ze sposobów radzenia sobie z nimi polegał na tym, żeby ubrania, futra i pościele upychać najciaśniej jak się da w skrzyni, co miało spowodować, że insekty miały się udusić. Nie wiemy, jaka była skuteczność tej metody, ale się domyślamy. Inną techniką, której zwiastujemy większe szanse powodzenia, było rozkładanie lepów. Biedniejsi mieszkali zazwyczaj w podobnych kamienicach, natomiast w ich przypadku jedna rodzina zamieszkiwała tylko jedno pomieszczenie. Musiało im ono wystarczyć za sypialnię, jadalnię i pokój dzienny. W ten sposób jeden budynek zamieszkiwało wiele rodzin. Najbiedniejsi mieszkali w parterowych chatkach zbitych z desek lub nawet w ostateczności w namiotach. Te chatki były zbite z tego, co było pod ręką, więc były małe, nieszczelne i ciasne.
Wiemy już, jakie nieruchomości zamieszkiwano w ówczesnych czasach, czas powiedzieć sobie, do kogo należały każde z nich. Najbardziej powszechny podział średniowiecznego społeczeństwa mówi, że mieszkańcy ówczesnych miast dzielili się na patrycjat, pospólstwo i plebs. Taką hierarchizację możecie kojarzyć ze szkoły. Nie jest to jednak podział precyzyjny i nie oddaje dobrze dynamiki życia społecznego. Ten podział odnosi się bowiem do statusu prawnego mieszkańców. Musicie wiedzieć, że nie wszyscy mieszkańcy miasta posiadali jego obywatelstwo. W XIII wieku przywileje mieszczańskie posiadali tylko ludzie mający tzw. immunitet sądowy. Tworzyli oni odrębną warstwę mieszczaństwa, a spośród nich niektórzy sprawowali władzę nad miastem, zasiadając w Radzie Miasta. Tych właśnie ludzi nazywamy patrycjuszami. Resztę mieszczaństwa stanowiło pospólstwo i biedota, czyli tak zwany plebs. No dobrze, ale skupmy się teraz na tym, czym zajmowały się zawodowo poszczególne grupy społeczne. Najzamożniejsi nie zawsze reprezentowali jakąś konkretną grupę zawodową. Wielu najbogatszych dorobiło się na wielkim handlu, zwłaszcza międzynarodowym. Tak na przykład zbudował swój majątek ród Ferberów z Gdańska, który po zbiciu fortuny na handlu mógł pozwolić sobie na inwestycje w ziemię, przemysł stoczniowy i posiadał udziały w kopalniach na Śląsku i w Szwecji. Handel był jednak zajęciem tyleż zyskownym, co ryzykownym. W średniowieczu istniało znacznie większe niebezpieczeństwo rabunku przewożonych dóbr, była znacznie mniejsza świadomość rynku, statki miały niską żywotność i ciągle wybuchały jakieś wojny. Te czynniki powodowały, że niemal każdy mieszczanin, który wzbogacił się na handlu, zaczynał szybko dywersyfikować przychody, jak wspomniani już wcześniej Ferberowie. Inwestowano zatem w operacje lichwiarskie i bankowe, a także w przemysł. Tak więc bogaty przedstawiciel patrycjatu mógł być kupcem przynajmniej na początku swojej kariery. Później jego działalność była szeroka. Był kupcem, lichwiarzem, bankierem i właścicielem ziemskim jednocześnie. Niemniej skomplikowanie ma się sprawa w stosunku do pospólstwa. Często w tej grupie społecznej wykonywano dokładnie takie same prace jak patrycjusze, tyle tylko, że z mniejszym powodzeniem. W związku z tym te dwie grupy społeczne najczęściej odróżniał wyłącznie majątek. Poza kupcami, przedstawicielami pospólstwa byli wszelcy rzemieślnicy, kowale, płatnerze, szewcy, garncarze czy jubilerzy. Ci również oprócz pracy w swoich warsztatach parali się handlem i drobną lichwą. Ciekawymi organizacjami tamtych czasów były tak zwane cechy. Były one organizacją zrzeszającą rzemieślników jednej lub kilku pokrewnych profesji. Ich zadaniem było reprezentowanie rzemieślników przed władzami miejskimi, a także czuwanie nad jakością wyrobów i ustalanie cen. Z założenia produkty wytwarzane przez rzemieślników zrzeszonych w cechach miały być lepszej jakości od tych niezrzeszonych, nazywanych zresztą partaczami. Droga zatrudnienia poprzez cech również była ściśle określona.
Na początku młody adept danego rzemiosła zostawał uczniem lub terminatorem. Ta nazwa to stąd, że terminował. Nic nie zarabiał, ale pracował w zamian za naukę, zakwaterowanie i wyżywienie. Po kilku latach, jeżeli się sprawdził, zostawał czeladnikiem i jako już wykwalifikowany pracownik pracował w różnych warsztatach. Na końcu swojej drogi zawodowej czeladnik zostawał mistrzem, czyli w pełni samodzielnym rzemieślnikiem, który miał prawo zakładać, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, własną działalność gospodarczą. Czy w takim razie cechy miały same plusy? Niekoniecznie. Cechy bowiem dążyły do ustanowienia monopolu, a te, jak wiadomo, nie są dla konsumentów zjawiskiem korzystnym. W tym przypadku nie były korzystne również dla mistrzów, którzy mogli tworzyć konkurencję cechom. Z tego powodu często dochodziło do sytuacji, w której cechy nie pozwalały podejść do egzaminów czeladnikom, a tym samym nie dopuszczały do ich awansu na mistrzów. I tak wielu czeladników, mimo mistrzowskich zdolności, przez długie lata było zdane na pracę nie na swoim i za niewielkie wynagrodzenie. Ostatnią grupę społeczną stanowił plebs. Byli to najubożsi, do których należeli głównie wspomniani przed chwilą czeladnicy, wolnonajemni robotnicy czy służba domowa. Ich liczną podgrupę stanowił też tak zwany margines, żebracy, złodzieje czy prostytutki. Tak wyglądała praca w średniowiecznych miastach, jednak nie samą pracą człowiek żyje. Przyjrzyjmy się jeszcze innym aspektom codzienności miast wieków średnich. Zacznijmy od krótkiego omówienia funkcjonowania kościoła, bo to istotny element życia w średniowieczu. Ówczesne kościoły, w odróżnieniu od dzisiejszych, nie oferowały ław do siedzenia. Podczas mszy stało się i klęczało na posadzce pokrytej sitowiem. Niektórzy co prawda przynosili stołki, ale były to ich prywatne, przyniesione z domu meble. Początek nabożeństwa, podobnie jak i dzisiaj, oznajmiał dźwięk dzwonu. Wówczas księża, klerycy i chórzyści wchodzili do świątyni czasami w akompaniamencie muzyki portatywu, czyli takich małych organów noszonych na szyi. Z samego toku mszy ludzie rozumieli niewiele, bo były one wówczas sprawowane po łacinie, znanej tylko przez osoby dobrze wykształcone. Najpewniej ulubioną częścią mszy większości osób było kazanie, bo ono dla odmiany było wygłaszane w językach narodowych, tak żeby ludzie mogli je zrozumieć. Omawiano oczywiście fragmenty Biblii, ale odnoszono je do życia codziennego i formułowano morał. Kazania wzbogacano anegdotami z życia, ale też historiami z legend czy baśni, a nawet z atlasów ludzkiego ciała. Same kazania trwały zazwyczaj pół godziny, a ich czas był odbierzany przez specjalny zegar wodny. Działał on jak klepsydra, tyle tylko, że tutaj zamiast piasku w pół godziny przelewała się woda. Wiedzcie jednak, że już wcześniej powstawały też bardziej zaawansowane modele, jak na przykład zegar Ktesibiosa. Koniec mszy wyglądał podobnie jak dzisiaj. Po komunii odprawiano modlitwy, ksiądz udzielał błogosławieństwa i opuszczano kościół.
Przejdźmy teraz do medycyny, bo to też ważna kwestia. Medycyna stała oczywiście na prymitywnym poziomie, przynajmniej z dzisiejszego punktu widzenia. W dużym, średniowiecznym mieście można było spotkać wiele osób zajmujących się leczeniem. Lekarzy, ale też różnych cyrulików, położnych czy po prostu oszustów. Prawdziwych, wykształconych lekarzy było niewiele, a dostęp do nich mieli zazwyczaj tylko zamożni. Jak się pewnie domyślacie, lekarze również wtedy sporo zarabiali. Badanie chorego było prawdziwym ceremoniałem. Lekarz najpierw badał puls, a następnie prosił o próbkę moczu, którą badał. Ale nie badał w laboratorium, bo takich wynalazków wówczas nie było. Po prostu wąchał go i smakował, żeby wykluczyć obecność cukru. Medycy wówczas dość powszechnie wierzyli w numerologię i astrologię i często łączyli choroby ze złym ustawieniem gwiazd i planet. Była to więc bardziej magia niż nauka, jednak na pewnych polach widać było postęp. Z bardziej aktualnych praktyk lekarz robił wywiad, pytał o stolec, o dietę chorego i próbował zorientować się, co mogło spowodować dolegliwości. Pewne sukcesy średniowieczni lekarze odnosili też na polu chirurgii. Już wtedy stosowano nożyczki, skalpele, igły i nici. Rozumiano też do pewnego stopnia zjawisko zakażeń. W celu ich zapobiegania stosowano sterylne białko jajka lub wino, które jak wiadomo zawiera alkohol. Powoli rozwijała się też anestezjologia. Teodoryk z Lukki, włoski dominikanin, używał gąbek namoczonych w mandragorze, po których użyciu pacjent zapadał w głęboki sen. Dziś wiemy, że mandragora zawiera dużo alkaloidów mających działanie halucynogenne i łagodzące ból. Innym polem, na którym medycyna czyniła postępy, było powstanie szpitali. Była to nowość, wcześniej w historii leczenia takich instytucji nie widziano. Szpital pozostawał pod silnym wpływem kościoła, a w skład jego personelu wchodziło kilku duchownych, wśród których jeden był szefem całej placówki. Dodatkowo w opiece nad chorymi pomagały siostry zakonne. Nowo przyjęty pacjent najpierw był spowiadany i przyjmował komunię. Następnie myto go i karmiono. Jeżeli zdiagnozowano chorobę zakaźną, izolowano go, co samo w sobie ilustruje rozwój medycyny. Śmiertelnie chorych umieszczano osobno. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że na intensywnej terapii. Co ciekawe, do szpitala nie przyjmowano rodzących, żeby ich krzyki nie przeszkadzały innym pacjentom. A skoro jesteśmy przy rodzących, poród był zdecydowanie najbardziej ryzykownym zdarzeniem w życiu średniowiecznej kobiety. Nie było wówczas dzisiejszych narzędzi położniczych. Higiena stała na niskim poziomie i nie posiadano środków dezynfekcyjnych, które mogłyby posłużyć do odkażenia miejsca porodu.
Znano co prawda już wtedy cesarskie cięcie, ale stosowano je wyłącznie, gdy matka lub dziecko było już martwe. Najczęstszą przyczyną śmierci była tak zwana gorączka połogowa, czyli ówczesne ogólne określenie zakażenia, które świeżo upieczona mama łapała po porodzie. Dzieci przeżywały jeszcze rzadziej. Wiele umierało w trakcie porodu i jeszcze więcej nie przeżywało wieku niemowlęcego. Przy samym porodzie mężczyźni nie byli obecni. Rodzącej towarzyszyły akuszerki, czyli takie położne. Pomagały one na różne sposoby, na przykład smarując brzuch ciężarnej specjalną maścią, mającą ulżyć jej w bólu. Gdy pojawiło się dziecko, akuszerka podwiązywała pępowinę, obmywała dziecko i nacierała je solą. Później, po zawinięciu malucha w płótno, pokazywano je ojcu. Również w tym aspekcie życia mocno wierzono w astrologię i numerologię. Uważano na przykład, że znajomość dokładnej godziny poczęcia pozwala przewidzieć całe życie człowieka. Innym przesądem był ten mówiący, że brzemienna kobieta śpiąca na prawym boku urodzi syna. Oczywiście ciekawych aspektów życia w średniowiecznym mieście było jeszcze więcej. Na przykład jak radzono sobie z różnymi klęskami, albo jak wyglądała edukacja czy małżeństwa, które wtedy były aranżowane, tak jak dzisiaj na przykład w Indiach. Niestety, nie sposób wszystkich zawiłości tematu omówić w jednym odcinku. Dlatego na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli odcinek Ci się podobał, nie wahaj się zostawić polubienia. Zawsze miło widzieć docenienie pracy. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.